Zacznijmy od zmian na mapie. Nie jest niczym niewiadomym, że od początku całego obecnego rozdziału w Fortnite jedna z kostek znajdowała się w kurzących kominach. No i, z racji, że mnóstwo kostek hasa sobie swobodnie po mapie, to i ta jedna, uwięziona pod tym dziwnym budynkiem kostka, postanowiła się wydostać. I chyba idzie w kierunku tej złotej. Po co? Nie pytajcie, ja nie mam pojęcia, ale jeśli wy coś wiecie, to dajcie mi znać. Ponadto udoskonalono wiry powietrzne. Zostaną one wyłączone w ostatnim kręgu burzy w trybach podstawowych oraz w piątym okręgu w trybach turniejowych, by nie przeszkadzały w tych ciasnych strefach profesjonalistom, takim jak ja. Jeśli chodzi o przyszłość, to na przykład Hypers donosi, że wkrótce na mapie ma pojawić się nowa miejscówka, która wygląda na swego rodzaju kostkowe miasto. Fort Tory natomiast podaje, że owe miasto utworzy się wokół złotej kostki, ale czy będzie to w centrum mapy, tak jak widać to na minimapie, nie jest to pewne. No i jeszcze Fort Tory pokazał, jak będą poruszać się kostki w ciągu najbliższych dni, więc jeśli was to interesuje, to proszę bardzo. Możecie mu dać followa, jeśli chcecie. To jest dziwne, ale byłem tylko tyle w stanie nagrać na odcinek, bo czy to coś mnie odciągało cały czas od pracy, czy to miałem jakiś wyjazd do Billa na komentowanie, czy to miałem jakieś inne komentowanie tutaj w środku w domu, więc tyle byłem w stanie nagrać od razu po aktualizacji. To była aktualizacja 18.10, za nami już jest 18.20, nawet nie wiem, czy nie 21 przypadkiem, więc trochę się nam tego narobiło, ale skoro już zacząłem robić, to wyślę tyle, ile byłem w stanie, więc nie wiem, czy będą jakieś inne odcinki z Fortnite. Chciałbym to robić, ale czasu jest coraz mniej, co w sumie jest pozytywem, więc lubię Fortnite, chciałbym robić te filmiki, ale no nie mam kurde kiedy, a poza tym schodzi mi strasznie długo, więc 18.10 to by było tyle. Miałem więcej materiałów przygotowane, ale to jest dokładnie to, co byłem w stanie już zmontować, więc po prostu przesyłam. Żegnam, siema.